W obliczu codziennych wyzwań, trosk i niepewności, zwracamy się do Matki Najświętszej, aby otoczyła nas swoją opieką. W tej modlitwie prosimy o ochronę, zdrowie i błogosławieństwo dla naszych dzieci, rodziny i rodziców. Niech jej wstawiennictwo przed Bogiem przyniesie nam pokój, siłę i wiarę. Zdrowaś Maryjo, pełna łaski. Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami. I błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Maryjo, nasza Matko i Królowo, z pokorą i ufnością powierzamy Ci nasze rodziny. Otocz opieką nasze dzieci, które wzrastają w świecie pełnym wyzwań i niepewności. Chroń ich niewinność, prowadź ich kroki. I pomóż im wzrastać w mądrości, miłości i wierze. Niech Twoje matczyne serce zawsze ich strzeże, a Twoje ręce prowadzą ich ku Jezusowi, który jest drogą, prawdą i życiem. Maryjo, otocz swoją opieką rodziców, którzy niestrudzenie dbają o swoje dzieci. Dodaj im sił, cierpliwości i mądrości w wychowywaniu młodego pokolenia. Obdarz ich zdrowiem, aby mogli z miłością pełnić swoje obowiązki. I pomóż im znajdować radość w rodzinnych chwilach spędzonych razem. Matko Miłosierdzia, nie zapominaj o dziadkach i rodzicach starszego pokolenia. Niech czują się kochani i doceniani, a ich lata życia niech będą wypełnione pokojem i błogosławieństwem. Chroń ich zdrowie i wspieraj ich w chwilach słabości, otaczając ich pociechą i troską. Matko, która z miłością przyjęła Boże wezwanie, ucz nas odwagi w wierze i posłuszeństwa wobec woli Bożej. Prowadź nasze rodziny ku jedności, przebaczeniu i miłości wzajemnej. Niech w naszych domach zawsze panuje pokój, zgoda i radość. Pod Twoją obronę uciekamy się, święta Boża Rodzicielko. Nie gardź naszymi prośbami w potrzebach naszych, ale od wszelakich złych przygód racz nas zawsze wybawiać. Panno chwalebna i błogosławiona. O Pani nasza, orędowniczko nasza, pośredniczko nasza, pocieszycielko nasza. Z Synem swoim nas pojednaj, Synowi swojemu nas polecaj. Swojemu Synowi nas oddawaj. Matko nieustającej pomocy, prosimy Cię, abyś zawsze była z nami. Abyś wstawiała się za nami u swojego Syna i prowadziła nas do Niego. Maryjo, nasza Matko, ochraniaj nas przed niebezpieczeństwami. Wzmacniaj nas w chwilach trudności i prowadź nas w drodze ku świętości. Zdrowaś Maryjo, pełna łaski. Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami. I błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Mary Jo, nasza Matko i Królowo, z pokorą i ufnością powierzamy Ci nasze rodziny. Otocz opieką nasze dzieci, które wzrastają w świecie pełnym wyzwań i niepewności. Chroń ich niewinność, prowadź ich kroki. I pomóż im wzrastać w mądrości, miłości i wierze. Niech Twoje matczyne serce zawsze ich strzeże, a Twoje ręce prowadzą ich ku Jezusowi, który jest drogą, prawdą i życiem. Mary Jo, otocz swoją opieką rodziców, którzy niestrudzenie dbają o swoje dzieci. Dodaj im sił, cierpliwości i mądrości w wychowywaniu młodego pokolenia. Obdarz ich zdrowiem, aby mogli z miłością pełnić swoje obowiązki. I pomóż im znajdować radość w rodzinnych chwilach spędzonych razem. Matko Miłosierdzia, nie zapominaj o dziadkach i rodzicach starszego pokolenia. Niech czują się kochani i doceniani, a ich lata życia niech będą wypełnione pokojem i błogosławieństwem. Chroń ich zdrowie i wspieraj ich w chwilach słabości, otaczając ich pociechą i troską. Matko, która z miłością przyjęła Boże wezwanie, ucz nas odwagi w wierze i posłuszeństwa wobec woli Bożej. Prowadź nasze rodziny ku jedności, przebaczeniu i miłości wzajemnej. Niech w naszych domach zawsze panuje pokój, zgoda i radość. Pod Twoją obronę uciekamy się, święta Boża Rodzicielko. Nie gardź naszymi prośbami w potrzebach naszych, ale od wszelakich złych przygód racz nas zawsze wybawiać. Panno chwalebna i błogosławiona. O Pani nasza, orędowniczko nasza, pośredniczko nasza, pocieszycielko nasza. Z Synem swoim nas pojednaj, Synowi swojemu nas polecaj. Swojemu Synowi nas oddawaj. Matko nieustającej pomocy, prosimy Cię, abyś zawsze była z nami. Abyś wstawiała się za nami u swojego Syna i prowadziła nas do Niego. Mary Jo, nasza Matko, ochraniaj nas przed niebezpieczeństwami. Wzmacniaj nas w chwilach trudności i prowadź nas w drodze ku świętości. Zdrowaś Mary Jo, pełna łaski. Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami. I błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Mary Jo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Najświętsza Matko, Ty, która otaczasz nas swoją miłością i opieką. Zanosimy dziś do Ciebie nasze pokorne prośby o dostatek, prosperującą codzienność i obfitą łaskę w naszym życiu. Ty, która w Kanie Galilejskiej zauważyłaś potrzebę młodej pary, wyprosiłaś u Syna cud przemiany wody w wino.
Wstawiaj się teraz za nami, prosząc Boga o błogosławieństwo naszych prac i domów. Mary Jo, Matko naszej nadziei, prosimy, abyś prowadziła nas drogą mądrości i roztropności. Aby nasza praca była owocna, a nasze wysiłki przynosiły dobre plony. Niech nasze stoły zawsze będą pełne chleba, a nasze domy wypełnione radością, wdzięcznością i świętowaniem Twojej dobroci. Obdarz nas zdrowiem, siłą do pracy i mądrością, byśmy mogli dzielić się owocami naszych trudów z innymi. Najświętsza Pani, chroń nas od niedostatku i lęku przed jutrem. Niech nasza wiara w Twoje wstawiennictwo umacnia nas w chwilach zwątpienia. Prosimy, byś prowadziła nasze serca ku ufności w Bożą opatrzność, która nigdy nie pozwala, by zabrakło tym, którzy w nim pokładają nadzieję. Niech nasza wiara, podobnie jak Twoja, będzie nieugięta. Nawet w trudnych czasach, a nasze ręce zawsze gotowe do pracy i dzielenia się z potrzebującymi. Mary Jo, Ty, która doświadczyłaś prostoty życia w Nazarecie, wstawiaj się za nami, byśmy mieli to, czego potrzebujemy. Nie tylko w materialnym dostatku, ale i w duchowym pokoju. Niech w naszych domach nigdy nie zabraknie chleba powszedniego, lecz także miłości, szacunku i wzajemnej troski. Pani nasza, otaczaj swoim płaszczem ochrony nasze pola, warsztaty i przedsięwzięcia. Błogosław naszym zbożom, owocom ziemi i wszelkim owocom pracy ludzkich rąk. Niech Twoje błogosławieństwo zstępuje na każdą decyzję i wybór, aby prowadziły do życia w harmonii, pokoju i dobrobycie. Matko Boża, ucz nas wdzięczności za to, co już otrzymaliśmy. Pomóż nam dostrzegać obfitość w prostych codziennych darach. Wyproś u Boga łaskę, abyśmy nie tylko otrzymywali, ale i z radością dawali tym, którzy są w potrzebie. Mary Jo, prowadź nas ku życiu, w którym obfitość materialna i duchowa będą ze sobą w harmonii. Niech każdy posiłek na naszych stołach będzie znakiem Twojej miłości, a każda chwila wypełniona pokojem i radością będzie Twoim cudem w naszym życiu. Pod Twoją obronę uciekamy się, święta Boża Rodzicielko, prosząc, abyś nas strzegła przed wszelkim złem i trudnościami, a także pomagała nam dostrzegać i pomnażać obfitość w naszych domach. Niech Twoja obecność w naszych rodzinach przynosi jedność, a Twoje wstawiennictwo u Boga otwiera drzwi do wszelkiego błogosławieństwa. Matko, która znasz potrzeby każdego z nas, prosimy, abyś wypraszała u Boga zdrowie, dostatek i siły, byśmy mogli zawsze żyć w pełni Twojej miłości i łaski. Amen.
Zdrowaś Maryjo, pełna łaski. Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami. I błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Matko Najświętsza, która zawsze wstawiasz się za swoimi dziećmi. Dziś przychodzimy do Ciebie, pełni wiary i ufności, prosząc o obfitość w naszym życiu, zarówno duchową, jak i materialną. Ty, która jesteś wzorem czułości, miłości i mądrości, pomóż nam zbliżyć się do Boga i odnaleźć drogę do spełnienia naszych marzeń. Mary Jo, Ty wiesz, jak bardzo pragniemy zapewnić naszym bliskim życie pełne pokoju, radości i dostatku. Prosimy Cię, abyś wstawiała się za nami u swojego Syna, Jezusa Chrystusa, by błogosławił nasze prace, nasze rodziny i wszystkie nasze wysiłki. Niech Jego łaska spocznie na naszych domach, aby nigdy nie zabrakło w nich chleba, zdrowia i nadziei. Pani nasza, powierzamy Ci nasze troski i aspiracje. Pomóż nam wzrastać w miłości i jedności, aby każdy dzień był krokiem ku pełni życia, którego pragniemy. Niech Twoje matczyne serce prowadzi nas przez trudności, otwierając przed nami drzwi do nowych możliwości i błogosławieństw. Najdroższa Matko, otaczaj opieką wszystkie nasze przedsięwzięcia. Niech nasze plany i marzenia zostaną pobłogosławione przez Boga, a nasze dążenia niech będą zgodne z Jego świętą wolą. Pomóż nam podejmować decyzje z rozwagą i mądrością, abyśmy zawsze wybierali to, co prowadzi do dobra i pokoju. Mary Jo, Matko pełna miłosierdzia, prosimy, abyś pomogła nam budować życie, w którym obfitość materialna idzie w parze z harmonią ducha i wiarą. Niech każdy dzień przynosi nowe owoce naszej pracy, a nasze rodziny cieszą się radością bycia razem przy pełnym stole. Ty, która troszczyłaś się o Jezusa w ubogim domu w Nazarecie, wiesz, jak ważne jest zaspokojenie potrzeb codziennych. Prosimy Cię, otaczaj swoją opieką nasze domy, aby nigdy nie zabrakło w nich miłości, ciepła i pożywienia. Niech nasze dzieci wzrastają w poczuciu bezpieczeństwa i dobrobytu, ucząc się szacunku, wdzięczności i wierności Bogu. Matko nieustającej pomocy, zwracamy się do Ciebie z pokorą, prosząc o siłę i wytrwałość w naszych codziennych obowiązkach. Pomóż nam z ufnością i wdzięcznością przyjmować wszystko, co przynosi życie, widząc w tym znaki Bożej miłości i opatrzności. Niech Twoje wstawiennictwo przynosi nam nie tylko dostatek, ale i pokój serca oraz radość z dzielenia się tym, co mamy, z potrzebującymi. Najświętsza Matko, Ty, która rozumiesz nasze ludzkie pragnienia, wyproś nam łaskę obfitości i spełnienia naszych najskrytszych marzeń.
Niech nasze wysiłki zostaną nagrodzone owocami, które będziemy mogli spożywać z radością i wdzięcznością. Ucz nas dzielić się tym, co otrzymaliśmy, z miłością i hojnością wobec innych. Byśmy mogli pomnażać dobro, które od Ciebie pochodzi. Mary Jo, Pani pełna łaski. Prosimy Cię, byś wstawiała się za nami w każdej chwili naszego życia. Niech Twoja obecność będzie dla nas źródłem siły i pocieszenia. A Twoje błogosławieństwo otwiera przed nami drzwi do wszelkiej obfitości. Spraw, abyśmy zawsze byli świadomi, że każda łaska i dobroć, którą otrzymujemy, pochodzi od Boga, który kocha nas bez granic. Pod Twoją obronę uciekamy się, święta Boża Rodzicielko. Nie gardź naszymi prośbami w potrzebach naszych, ale od wszelakich złych przygód racz nas zawsze wybawiać. O Pani nasza, orędowniczko nasza, pośredniczko nasza, pocieszycielko nasza. Z Synem swoim nas pojednaj, Synowi swojemu nas polecaj. Swojemu Synowi nas oddawaj. Kochani, zachęcam Was, abyście przez kolejne siedem dni wracali do tej modlitwy i odmawiali ją z wiarą i ufnością. Siedem to liczba święta, symbol pełni i doskonałości w wierze. Niech te siedem dni będzie czasem głębokiej refleksji, zawierzenia i otwierania się na łaski, które Maryja może dla nas wyprosić. Jeśli ta modlitwa poruszyła Twoje serce, zachęcam również do subskrypcji kanału Dźwięk Wiary, abyśmy wspólnie mogli tworzyć przestrzeń duchowej siły i wsparcia. Subskrybując kanał, pomożesz szerzyć Słowo Boże i zachęcisz innych do wspólnej modlitwy. W tym momencie na ekranie pojawiają się dwie kolejne modlitwy. Wybierz jedną z nich i kontynuuj tę piękną drogę duchowej jedności. Niech ta łańcuchowa modlitwa rozświetli Twoje życie i przyniesie Ci pokój, dostatek i błogosławieństwo. Niech Matka Boża prowadzi nas każdego dnia i otacza swoją opieką.